Jesteśmy obecnie na prawym brzegu Łaby, czyli po drugiej stronie niż poprzednia wideokówka. Ferrata miała być krótka, o wycenie B, 10-minutowa, a okazała się po prostu zarąbista. Tu widzicie skały, które są przetykane jakimiś ruinami dawnego średniowiecznego, jak mniemamy, zamku. Tego zamku to tak naprawdę symbolicznie zostało. I poprowadzono dookoła tych skałek ferratkę. A ponieważ my cały czas mówimy o ferratach, a niektórzy z Was mogą nie wiedzieć, co to jest, to już spieszę z wyjaśnieniami. Jest to taki szlak, który został ubezpieczony linką stalową, nie żadne łańcuchy ani inne takie. Do poruszania się po ferratach potrzebna jest lonża specjalna z absorberem energii. I kiedy się poruszamy, a najczęściej są to miejsca eksponowane jak tu, czyli wszędzie mamy powietrze, to się nie boimy, ponieważ jesteśmy przypięci do ów linki stalowej. Przepinamy jeden karabinek. Są tu takie punkty, więc cały czas karabinki muszą być na linie. Nigdy nie przepinamy dwóch naraz, nie odpinamy tego, bo można fajtnąć. Można zapinać krzyżowo, ale takie karabinki z blokadą to nie trzeba. No i sobie idziemy. Dochodzimy do punktu. Jedna lonża, druga i idziemy dalej.